Ostatnio rozmawiałam z genialną badaczką Julką Izmałkową, która robi wiele badań na temat zachowań kobiet i mężczyzn i będziemy ruszać pewno taki, ona będzie ruszać taki projekt, a ja być może będę miała zaszczyt przy nim współpracować, o tym, jak mega trudna jest sytuacja współczesnych mężczyzn, jak bardzo te stereotypy, o których się mówi ciągle o kobietach, ale dzisiejszy facet, on nie wie, kim on ma być.
No właśnie, mam wrażenie, że jest skrępowany tymi stereotypami.
My chcemy rekina, który wychodzi, wiesz, z wózkiem i zajmuje się dziećmi i przytula i potrafi komuś przyłożyć.
Mhm.
I zobacz, jakie jest, Julka mi opowiada, jakie jest myślenie. Jeśli widzisz faceta z wózkiem, to myślisz sobie pierdoła. Ale jak idzie na przykład biznesmen taki Czarnecki z wózkiem, no to jest taki, wiesz.
Pantoflarz.
<laughs> Więc też trzeba na to popatrzeć obiektywnie i to nie jest tylko praca po stronie mężczyzn, żeby oni się otwierali, też po stronie kobiet, żeby zaktualizowały swoje oczekiwania i zdały sobie z tego sprawę, że mężczyzna musi być przede wszystkim prawdziwy, a często ta wyobraźnia pokazuje mężczyzn, którzy nie istnieją. <laughs>
Ciężko połączyć to wszystko w jednej osobie.
Tak, tak.